Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Pani Jola Uczy i zapraszam na trening czytania metodą sylabową. Bohaterką naszego dzisiejszego spotkania będzie sylaba ba. Jeżeli jesteście gotowi, to like, czyli łapka w górę. Rozpoczynamy nasz trening. Sylabę ba możemy spotkać zapisaną na dwa sposoby. Albo za pomocą małej, albo wielką literą. Bez względu na to, czy sylaba ta jest zapisana małą czy wielką literą, brzmi dokładnie tak samo. Brzmi po prostu ba. A jakie wyrazy rozpoczynają się sylabą ba? Jest ich bardzo dużo. A nasze dzisiejsze przykłady to balon, bagaż, baran i banan. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy od wyrazu balon. Balon. A teraz bagaż. Bagaż. Tym razem wyklaszczmy baran. Wyraz baran sylabami. Baran. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie banan. Banan. A czy sylabę ba możemy spotkać w dłuższych wyrazach? Oczywiście. Popatrzcie na przykłady. Bałagan, bariera, balustrada. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Zacznijmy od wyrazu bałagan. Bałagan. Teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie bariera. Bariera. A teraz wyklaszczmy sylaby w wyrazie balustrada. Balustrada. Sylabę ba możemy także spotkać w imieniu dziewczynki Basia. Jest to zdrobnienie od imienia Barbara. Możemy również sylabę ba spotkać na przykład w wyrazie abażur. Wobec tego proponuję, żebyśmy teraz wyklaskiwali sylaby. Najpierw zacznijmy wyklaskiwać sylaby w imieniu w zdrobnieniu Basia. Basia. A teraz pełne imię tej dziewczynki Barbara. Barbara. Teraz wyklaszczmy wyraz abażur. A, ba, żur. Sylaba ba znajduje się niejednokrotnie także na końcu wyrazów. Popatrzcie na przykłady. Farba, ryba, żaba, torba. Wyklaszczmy sylaby w tych wyrazach. Najpierw wyraz farba. Farba. Teraz ryba. Ryba. Tym razem żaba. Żaba. A teraz torba. Torba.
A co to za wyraz? Jego pierwszą sylabą jest sylaba ba, a drugą sylabą jest także sylaba ba. To ba, ba, czyli baba. A co to za wyraz? Pierwszą sylabą tego wyrazu jest sylaba la, a drugą sylabą jest sylaba ba. To la, ba, laba. Laba, czyli relaks, wypoczynek. Można powiedzieć, że laba to takie słodkie, błogie lenistwo. A teraz rebus. Do sylaby ba mam dodać wyraz gaza, ale sylaba ga została przekreślona. Co wyjdzie? Wyjdzie nam baza. Rozwiązaniem rebusu jest baza. Na przykład baza wojskowa. I kolejny rebus. Tym razem do sylaby ba mam dodać wyraz data, ale sylaba ta w wyrazie data jest przekreślona. Co będzie rozwiązaniem tego rebusu? Rozwiązaniem tego rebusu będzie bada. Bada. Na przykład lekarz bada pacjenta. Teraz zapraszam Was do odczytywania sylab i wyrazów. Zacznijmy od tych zapisanych białym kolorem. Ba, pa, da, pa, ba, wa, za, ra, ga, da, ba, za, fa, ga. Teraz odczytajmy te zapisane kolorem żółtym. Ba, da, pa, da, da, ma, ba, za, wa, za, ra, ta, ga, da, ba, za. A teraz odczytajmy wyrazy zapisane kolorem niebieskim. Baba, pada, data, bada, baza, rama, gama, laba, lawa, lada. Proponuję, żebyśmy przeczytali raz jeszcze, ale w szybszym tempie. Zacznijmy od sylab zapisanych na biało.
Ba, pa, da, pa, ba, wa, za, ra, ga, da, ba, za, fa, ga. Teraz przeczytajmy szybciej sylaby zapisane na żółto. Ba, da, pa, da, da, ma, ba, za, wa, za, ra, ta, ga, da, ba, za. A teraz w szybszym tempie odczytajmy wyrazy. Baba, pada, data, bada, baza, rama, gama, laba, lawa, lada. A teraz odczytajmy zdania wyrazowo-obrazkowe. Pierwsze zdanie. Ta baba ma lukier albo posypkę. Drugie zdanie. Lekarz bada. I trzecie, ostatnie zdanie. Deszcz pada. Przeczytajmy raz jeszcze. Ta baba ma lukier i posypkę. Lekarz bada. Deszcz pada. Moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy trening czytania przebiegł Wam w sposób wyśmienity. Jeśli tak, to zostawcie ślad w postaci podniesionego kciuka do góry. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dzionka. Do zobaczenia wkrótce podczas kolejnego treningu. Zapraszam na treningi pisania, a także na spotkanie z nową sylabą. Buziaki dla Was. Trzymajcie się. Pa!